Cześć, tu Joanna Szypuła, jestem na Hero Steps, na fanpage'u, który prowadzę razem z Aliną Krzemińską. W listopadzie zamierzamy zrobić taki warsztat o zmianie w życiu zawodowym, o poszukiwaniu swojej ukochanej pracy, czy nowej pracy, czy rozluźnieniu się w obecnej pracy. I na tym warsztacie będziemy też poruszać temat pieniędzy, wyceniania swojej pracy. Dlatego postanowiliśmy przygotować ten live. Opowiem w nim o tym, jakie takie wewnętrzne opory możemy napotkać podczas wyceniania swojej pracy, sięgania po większe pieniądze. Opowiem na podstawie tego, co się dzieje, co przynoszą klienci, ale też na podstawie moich własnych doświadczeń, o tym, jak sobie można z tym radzić, na czym się oprzeć, jeżeli chcemy sięgnąć po większe pieniądze. No i zaproszę Was do tego, żebyście utrzymywali na tym energię. Podpowiem, co można robić w życiu. Myślę, że to będzie taki no, krótki, dziesięcio-piętnastominutowy live. Jak to jest z tymi pieniędzmi? Ciekawa jestem, jak Wy macie. Ja Wam podpowiem kilka sytuacji życiowych, po których można najpierw poznać, że jest jakieś zablokowanie w sięganiu po większe pieniądze. Podpowiem Wam też, na jakich poziomach można z tym pracować, co można by zrobić, co się pod tym w ogóle kryje i dam kilka wskazówek do życia, po to, żebyście zarabiali tyle, ile potrzebujecie, żeby, żebyście żyli w obfitości. No i właśnie, w jakich sytuacjach, po jakich sytuacjach można poznać, że masz jakieś zablokowanie w sięganiu po pieniądze? Przede wszystkim wtedy, kiedy czujesz, że twój, twój wkład pracy, bez względu na to, czy pracujesz na etacie, czy pracujesz samodzielnie, czy gdziekolwiek w jakiś, w jakiś projektowy sposób, gdy twój czas pracy, nakład pracy, twoje zaangażowanie, wszystko to, co dajesz, nie zostaje wyrównane. Że nie dostajesz wyrównania w postaci pieniędzy albo w jakiejśkolwiek innej postaci od twojego pracodawcy czy zleceniodawcy. To można poczuć tak wewnętrznie. Po czym to poznać? Po irytacji, po złości, czasami po smutku, po takich emocjach trudnych, które się pojawiają. I jeżeli w tej sytuacji właśnie pojawiają się te emocje, ale nic nie robisz w tej kwestii, nie wychodzisz z tym tematem do swojego zleceniodawcy, pracodawcy, to znaczy, że coś cię tutaj blokuje i warto się temu przyjrzeć. Druga sytuacja, tak jakby o krok dalej, może być tak, że czujesz, że potrzebujesz podwyżki, czujesz, że potrzebujesz sięgnąć po większe pieniądze i robisz to. Wychodzisz z tym tematem, ale robisz to w taki sposób, że cię po prostu nie słychać albo ktoś nie traktuje cię poważnie. Czasami właśnie kiedy są zablokowania w nas jakieś, jakieś przeszkody, bariery w przyjęciu większych pieniędzy, Na przykład podczas takiej rozmowy, nie wiem, rekrutacyjnej, czy rozmowy właśnie takiej raz na rok, które się odbywają w firmach, gdzie można poruszyć ten temat, na przykład zostawiasz ten temat na sam koniec, nie wnosisz tego, że to jest jeden z ważnych punktów, o których ty chcesz porozmawiać z pracodawcą. Kiedy ten temat już pada, mówisz na wycofanej energii, że tak i tak może skromnie, może tak trochę śmiejąc się, nie do końca wnosząc to z miejsca mocy i z tego, że tak, to mi się należy. Także to jest taka druga sytuacja. Może być też tak, że w ogóle nie potrafisz wycenić swojej pracy, że na przykład rozpoczynasz jakiś projekt, rozpoczynasz jakąś pracę, ale w ogóle nie zastanawiasz się nad tym, ile tak naprawdę chcesz za tą pracę zarabiać, żeby to było wyrównane. W ogóle pieniądze nie są w twoim polu zainteresowania. To jest znak, że w ogóle nie kontaktujesz, że gdzieś jest jakaś naprawdę <laughs> duża, duża przepaść pomiędzy tobą a pieniędzmi, że ona jakbyś tak, wiesz, rozłożył sfery swojego życia, ważne tematy swojego życia i wypisał je wokół siebie, na przykład na tarczy zegara, to tam nie znalazłyby się pieniądze. To znaczy, że być może jakieś sytuacje z przeszłości, rodowe, może z twojej rodziny pochodzenia spowodowały, że w ogóle z tym tematem nie masz kontaktu. Ale prędzej czy później przyjdzie ten temat do ciebie. Warto, warto go zauważyć i warto wnieść, i warto poczuć, jak ja się mam z tymi pieniędzmi. No i tak, jak można popracować w takich sytuacjach, kiedy nie do końca sięgamy po to, co chcemy, albo nawet nie wiemy, jak wycenić swoją pracę? No, jeden ze sposobów to jest praca taka treningowa, taka szkoleniowa i możesz naprawdę przećwiczyć, na przykład ze swoją przyjaciółką, ze, swoją, ze swoim partnerem, mężem, taką rozmowę o pieniądzach, wnieść to, powiedzieć tą kwotę, którą chcesz zarabiać, wymyśleć ją sobie. I podczas takiego ćwiczenia polecam Ci tak pogłębić to, dam Ci taką modyfikację ćwiczenia, które przeprowadzamy na takim głębszym poziomie na warsztacie. Ty możesz wypowiadać tą kwotę, na której Ci zależy, na przykład chcę zarabiać, nie wiem, pięćset złotych za sesję, jakąś, nie wiem, lomi lomi na przykład. I mówisz to do swojego partnera. Zadaniem twojego partnera jest podjęcie decyzji na tej podstawie, jak to mówisz, z jaką energią, w jaki sposób, czy chce ci zapłacić te pięćset złotych, czy nie, szczerze. I naprawdę to jest taka informacja o tym nie tylko co mówisz, ale jak wyrażasz i czy, czy jakby cała twoja osoba, wszystkie twoje emocje, wszystko się na to zgadza i wszystko chce to przyjąć. Także ćwiczenie jest ważne i potrzebne i naprawdę bardzo dużo wnosi.
No ale jest jeszcze jeden poziom. Poziom taki psychologiczny właśnie, poziom, gdzie potrzebujemy dotrzeć do źródła tego problemu, do, do tego konkretnego przekonania, konkretnej blokady, która nie pozwala, nie pozwala ci w jakiś sposób poważnie do tego tematu podejść i zacząć zarabiać. No i tutaj to jest bardzo indywidualne i podczas naszych spotkań właśnie z klientami docieramy do tych, do tych początków i pracujemy z, ze źródłem problemu, uzdrawiamy to, transformujemy, ale trudno mi jakby tutaj wymienić wszystkie, wszystkie te przyczyny, takie głębsze przyczyny. Ale powiem o jednym przykładzie Małgorzaty, która um, chciała właśnie pójść do swojej szefowej po podwyżkę. Obydwie panie się bardzo lubiły, bardzo się ceniły i Małgorzata od trzech lat nie dostawała żadnej podwyżki, też się nie upominała o nią. I kiedy przyszła na sesję, to gdy zaczęłyśmy rozmawiać o tym temacie, wchodzić w taką pracę pogłębioną z wizualizacjami, z wizualizacjami, z ciałem, tak naprawdę na dnie dna okazało się, że Małgosia po prostu boi się odrzucenia. Boi się, że jej szefowa, gdy, gdyby, bo jeszcze nie wie, czy odmówi, ale gdyby jej odmówiła, to Małgosia bardzo by to odczuła mocno. Poczułaby się odrzucona. No i to było clue problemu. Ten lęk przed odrzuceniem w tym przypadku. I praca przeszła na ten poziom. Zaczęłyśmy pracować z lękiem przed odrzuceniem. U ciebie może być zupełnie inaczej, może być jakiś inny temat, ale wnoszę to, żeby, żeby pokazać ten głębszy poziom do pracy, bo ten lęk przed odrzuceniem może powstrzymywać Małgosię przed innymi interakcjami w życiu, przed sięganiem po to, co tak naprawdę jej się należy, przed otwartością w relacjach, też przed mówieniem nie. Ona, gdy mówi nie, prawda, to może czuć się, czuć się odrzucona. To jest bardzo szeroki temat. To, to poczucie wpływa na całe życie. No i no na poziomie takim, takim duchowym, energetycznym, gdybyśmy tutaj usiadły naprzeciwko siebie dwie kobiety i popatrzyły sobie w oczy i tak poczuły siebie, no to, to wiemy, czujemy, że jesteśmy połączone, że ten lęk przed odrzuceniem to jest jakiś program, <laughs> który został nam wgrany. A tak naprawdę jesteśmy jednym. Nie ma takiego czegoś jak odrzucenie, ale na poziomie osobowym to mogłyśmy słyszeć, mogłyśmy doświadczać i to gdzieś zostało, zostało w naszej podświadomości. I trzeba na poziomie podświadomości z tym popracować.
Patrzę, o, widzę, że Ludmiła też jest, jest kilka osób, fajnie, bo tak trochę, trochę zapowiedziany, trochę niezapowiedziany ten live. To, co Wam mogę zaproponować, jeżeli ktoś z Was rozpoznaje w sobie być może ten lęk przed odrzuceniem w niektórych sytuacjach, właśnie prośby o coś, nawet szerzej niż pieniądze, to, to jakby po czym możesz sprawdzić, że temat jest przepracowany? Możesz sobie pokontemplować takie zdanie: moja szefowa jest w porządku, gdy mi odmawia. Świat jest w porządku, gdy mi odmawia. Mój mąż jest w porządku, gdy mi odmawia. Ja jestem okej i on jest okej, gdy mi odmawia. Jak będziesz mówić to zdanie z lekkością, z uśmiechem, z rozluźnieniem, to znaczy, <laughs> że temat odrzucenia masz już przepracowany. I możesz, możesz uczyć też <laughs> innych na swoim przykładzie. Także bardzo, bardzo zachęcam do kontemplacji tego zdania, bo oczywiście wtedy, kiedy temat nie jest przepracowany, to ono pomoże Ci, pozwoli Ci w takiej głębokiej wewnętrznej pracy dotrzeć do tego, co jest właśnie po przeciwnej stronie, co powoduje, że Ty czujesz potencjalnie to odrzucenie. To się może ujawniać wtedy, kiedy będziesz się kontaktowała z tym zdaniem. Także to jest taka możliwość głębszej pracy ze sobą. Drugi przykład, który mam tutaj dla Was, to jest przykład podnoszenia stawek, albo może zostańmy przy tej Małgorzacie. Co by się stało, gdyby Małgorzata nie przepracowała tego lęku przed odrzuceniem, tylko parła dalej, jakby na siłę chciała uzyskać tą podwyżkę, wyższe stawki swoje. Co by mogło się wydarzyć? I często się wydarza. Dostajemy informację ze świata, że coś jest nie tak. Na przykład szefowa mogłaby zwlekać z, ze spotkaniem z Małgorzatą. Gdy Małgosia powiedziałaby swojej przyjaciółce, słuchaj, chcę zarabiać tysiąc złotych więcej, wiesz, naprawdę tego potrzebuję, przyjaciółka mogła powiedzieć, Małgosia, to jest za dużo, nie dostaniesz tyle. Mąż by powiedział na to, wiesz, może nie bądź taka ambitna, może wiesz, jak będziesz się upominać o taką kasę, to może cię zwolnią i zatrudnią kogoś młodszego. Popatrzcie, jak, nie, jak, jak Małgosia nie ma przepracowanego tego lęku, to świat jej daje zwroty, że coś jest nie tak. Nie rób tego, to nie jest dobry pomysł. To jest takie odzwierciedlenie. To jest o tym, że w naszym wnętrzu coś też mówi, że to jest nie tak. Coś, coś w nas nie jest pewne, nie umie przyjąć być może. I także bądźcie czujni na te sygnały ze świata. Ja nazywam te sygnały takimi lekcjami czy lustrami, bo właśnie one mogą pokazywać, to jest taka, taki impuls do refleksji, czy to coś pokazuje, co jest, co tkwi we mnie, że to nie jest tylko o świecie, ale też o mnie.
Co ja tu jeszcze przygotowałam? No i co wtedy może się dziać? Gdy mamy te odzwierciedlenia, no i świat nam mówi nie. Szefowa mówi, słuchaj, już dawno jest po spotkaniu budżetowym i nie ma mowy w tym roku o żadnych podwyżkach. Nie robimy niczego, nie zmieniamy niczego, zostajemy na tym poziomie, na którym byliśmy, nic nie robimy. Dobrze jest, jeżeli zaakceptujesz tą sytuację na jakiś czas, jeżeli się wycofujesz z tego, ale z takim elementem, okej, nie daję rady, trudno, akceptuję to na jakiś czas i jestem dalej w swojej mocy. Ale często jest tak, że nie robimy tego, nie dostajemy tej podwyżki, nie sięgamy po większe stawki i mamy poczucie właśnie, poczucie winy, żeśmy tego nie zrobiły dla siebie, takiej niemocy, słabości, krytykujemy się wewnętrznie. Więc tu się może dużo bardzo trudnych rzeczy wewnętrznie wydarzać, gdy nie podejmujemy z tym pracy. Cześć Alinka. Albo docieramy do źródła problemu, docieramy do tego, o co chodziło tak naprawdę, dlaczego tak trudno jest mi sięgnąć po tą podwyżkę, dlatego, dlaczego tak trudno wycenić mi lepiej moją pracę, wyżej moją pracę, co mnie tutaj zatrzymuje. I tak jak w przypadku Małgorzaty, to był lęk przed odrzuceniem, ale to może być jakiś temat inny, to może być jakieś poczucie, że nie, nie cała ja zasługuję na to. Niezasługiwanie też bardzo często się pojawia. Coś z tematem nie jestem godna. Jakiś kawałek mnie nie jest gotowy na przyjęcie większych pieniędzy. To jest bardzo, bardzo indywidualne i tutaj docieramy do tego, co jest głównym, tak, takim, taką główną blokadą przez, przez wewnętrzną pracę, przez właśnie sesje na przykład terapeutyczne albo bycie na warsztatach, bo to, to jest zawsze indywidualne, to jest zawsze skorelowane z naszym pochodzeniem, z tym, co, jak rodzice podchodzili do tematu pieniędzy, jak się mówiło w domu o pieniądzach, czy te pieniądze w ogóle były, jakie były nasze doświadczenia, a co było w naszym rodzie. Wiele z naszych rodzin po prostu doświadczało ubóstwa, po prostu jesteśmy z pokoleń powojennych i to jest dosyć oczywiste, że gdzieś tam mogły być takie, takie czasy i takie doświadczenia. I tutaj często robimy pracę właśnie z takim pozostawaniem w rodzie, pozostawianiem w miłości z rodem, w kontakcie z rodem, ale oddzielanie takiej lojalności wobec ubóstwa. To jest bardzo, bardzo ważne, jeżeli to się uświadomi, żeby to w łagodny sposób rozdzielić. Moi przodkowie doświadczali tego, ale ja już nie muszę. I ja to zostawiam.
Chciałam powiedzieć o trzeciej jeszcze takiej przyczynie ważnej, która się dosyć często powtarza, o, przy-, o przyjmowaniu, o takim szczerym, otwartym przyjmowaniu bogactwa, pieniędzy, dobra. Bo jest bardzo ważna różnica pomiędzy tym, jak coś biorę, wziąć coś, a prawdziwie przyjąć. I możesz doświadczyć tej różnicy, możesz zrozumieć tą różnicę, poczuć, poczuć tą różnicę po twoich reakcjach w ciele i po twoich emocjach, kiedy coś dostajesz. Gdy coś tylko bierzesz, możesz się usztywniać. Możesz nie wiedzieć, nie wiedzieć, jak się zachować w tej sytuacji. Gdy ktoś ci daje na przykład podwyżkę albo premię. Nie, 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 ja nie zasłużyłam. Albo uścisk w gardle. To są symptomy, że prawdziwie nie przyjmujesz. Mało tego, nie tyle, że nie przyjmujesz, to wtedy prawdopodobnie, gdy przyszły jakieś większe pieniądze, bardzo łatwo je po prostu wydasz na rzeczy, które nie są tak naprawdę potrzebne. Mówi się wtedy, mówi się o takich ludziach, że pieniądze tak przeciekają im przez palce. I tak rzeczywiście jest. Bo jest jeszcze jeden element, umiejętność utrzymania pieniędzy. Jeżeli osadzisz się w swoim poczuciu własnej wartości, że jesteś tego godna, że jesteś tego warta, że na to zasługujesz, to pieniądze nie będą ci przelewały się przez palce, nie będą ci uciekały byle gdzie. Będą z tobą zostawały, będą w twoim portfelu, będą lubiły być z tobą. To będzie fajne towarzystwo dla nich. Ale gdy, gdy się usztywniasz, gdy nie, gdy nie przyjmujesz szczerze, tylko tak właśnie bierzesz z rezerwą, to jest zupełnie inaczej. Po czym możesz poznać, że, że coś szczerze przyjmujesz? No właśnie po stanie rozluźnienia, po stanie wysokiej takiej energii, radości, chęci dzielenia się, obdarowywania, ale nie oddania. Nie wiem, czy ta różnica jest jasna dla Was. To jest to, co teraz mówię. O tym mówiła też Alina na którymś z live'ów, tak szerzej poruszyła ten temat i bardzo serdecznie do niego odsyłam. Nie pamiętam tytułu, ale to na pewno było na temat świadomości ubóstwa, właśnie kiedy bierzemy, ale nie przyjmujemy, i świadomości obfitości, kiedy jesteśmy w przepływie i potrafimy korzystać z pieniędzy, stać nas na wszystkie nasze potrzeby, potrafimy też dawać z radością. Także bardzo, bardzo wam Was zachęcam do obejrzenia tamtego live'u, który też jest na naszym fanpage'u. Tam Alinka szerzej o tym mówi.
No ja, ja przygotowałam tyle na dzisiaj. Mam tutaj ze sobą jeszcze taki mały rekwizyt, który chciałam Wam pokazać. To jest mój portfel. <laughs> I tak sobie pomyślałam, że słuchajcie, jeżeli chcecie zarabiać dobre pieniądze, naprawdę zróbcie dla nich fajne miejsce, jeżeli one są w gotówce i przyzwyczajajcie się też do gotówki, bo ona powoduje, że macie większy kontakt z pieniędzmi. Jasne, że karty kredytowe są wygodne i też ich używam, ale jeżeli mogę otrzymać jakieś wynagrodzenie w gotówce, to wolę je otrzymać w gotówce. I mam dla nich fajne, fajne miejsce, które mi się podoba, w kolorze, który mi się podoba. I to jest właśnie ten portfel. I w tym portfelu nie mam żadnych kart kredytowych, nic, żadnych papierków, tylko kasa. To jest szczególne miejsce tylko na pieniądze. I to bardzo Was zachęcam, żeby nie mylić porządków. Rachunki, to co zapłacę, jakieś papiery, to nie należy do obfitości. Karty kredytowe też niekoniecznie, podłączamy się do jakichś banków, absolutnie nie. Ja akurat jestem przed wyjazdem za granicę, więc tutaj mam mm, kilkaset euro, to wam pokażę, proszę, <laughs> który się bardzo cieszę. Właśnie je kupiłam wczoraj. I też kiedy macie pieniądze w ręce, to poczujcie, jak to jest je mieć, jaka energia przez was przepływa, jak to jest w ogóle przytulić pieniądze do swojego brzucha, być z nimi blisko. Potem też możecie poczuć, jak, jaki jest wasz stosunek do pieniędzy. Czy je zapraszacie do swojego życia, czy jesteście rozluźnione w ich towarzystwie, czy właśnie nie bardzo. No i ja was bardzo, bardzo namawiam do tego, żeby się właśnie rozluźniać, zapraszać, żyć w obfitości, w przepływie i podnosić swoje stawki zdecydowanie, ale podnosić je w taki sposób, żeby, tak jak już mówiłam, wszystkie wasze części umiały je przyjąć. Bo jeden, jeden, jeden element to jest wycenienie właściwie swojej pracy, tak, żebym mogła swobodnie żyć, żebym miała na wszystkie moje potrzeby, żebym mogła się rozwijać, uczyć, podróżować i tak dalej, i tak dalej. A druga sprawa to jest zapytanie się wszystkich swoich części, a szczególnie swojego wewnętrznego dziecka, czy jakiegoś, być może jakiejś wrażliwej innej części, czy ty, czy ty umiesz to przyjąć, czy ty będziesz w stanie to wziąć. I takie doświadczenia też proponujemy i też robimy. Jeżeli na przykład wyceniam swoją pracę na dziesięć tysięcy na jednej ręce, to jest to, co ja chcę dostać, ale teraz przesiadam się na inne krzesło i tak jakby patrzę na te moje wewnętrzne postaci, które są takie troszeczkę słabsze, może nie mają takiego poczucia wartości wysokiego i one czują, że one by się dobrze czuły z siedmioma tysiącami, tak?
To, to trzeba coś z tym zrobić. Trzeba po pierwsze podnieść to poczucie wartości, popracować z tym, ale w międzyczasie może rzeczywiście nie napinać się na te dziesięć tysięcy, tylko obniżyć sobie ten poziom do momentu, kiedy to wszystko się wyrówna. To trzeba wyrównywać, żebyśmy nie mieli konfliktów wewnętrznych wokół, wokół pieniędzy. Po co nam te napięcia? Tu potrzebujemy, potrzebujemy się rozluźnić. To tyle na dzisiaj. Bardzo, bardzo dziękuję. Żegnam się z Wami i do zobaczenia pewnie za jakieś dwa tygodnie. Pa, pa.